Każdy kanał na platformie takiej jak YouTube, szukając swojej drogi z czasem, zaczyna być kojarzony z konkretnymi typami filmów. Zastanawiam się więc z dnia na dzień, czy recenzowanie licencyjnych tworów powoli nie staje się znakiem rozpoznawczym tego kanału. Taki stan rzeczy nie raniłby zbytnio mojego ego, pod warunkiem, że produkcje, jakie przyjdzie mi w przyszłości recenzować, będą miały poziom przynajmniej tak dobry, jak omawiana gra. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Alice in Wonderland. Zanim jednak opowiem wam nieco więcej, zaznaczam, ta produkcja nawet nie próbuje konkurować z inną marką z Alicją w tytule. To dość odrębne gry, różniące się od siebie prawie wszystkim, oczywiście poza kanonem postaci, które pojawiały się w oryginalnym dziele. Nie zmienia to jednak faktu, że Alicja w omawianej produkcji jest tu postacią marginalną i pełni bardziej rolę zagubionej persony, nie do końca zdającej sobie sprawę, co ona właściwie ma robić w całej historii, jak i grze. Zacznijmy jednak pokrótce od fabuły. Fabuła, jak nie trudno się domyślić, opiera się na tej z filmu w reżyserii Tima Burtona z roku dwa tysiące dziesiątego. Tytułowa Alicja powraca do Krainy Czarów po dziesięciu latach, zupełnie nic nie pamiętając, zmieniając się przy tym nieco, ponieważ nawet sami mieszkańcy mają lekką niepewność jej osoby, gdy ta pojawia się w magicznej krainie. Oczywiście jej pojawienie się nie jest przypadkowe, bowiem jak nakazała przepowiednia, w nadchodzący wielkimi krokami chwarny dzień ta blond niewiasta ma zgładzić rządy złej królowej Kier. Problem w tym, że bez napotkanej całej drużyny przyjaciół niewiele by zrobiła. Jak więc nie trudno się domyślić, przyjdzie nam sterować właśnie grupką owych pomagierów, przełączając się między nimi w zależności od potrzeb danej umiejętności. Nasza przygoda rozpoczyna się od podróży w labiryncie, by doprowadzić Alicję do gąsienicy Absolema. By ten powiedział, czy ta przybyła dziewczyna jest tą właściwą. I w zasadzie to nie wiem, czy tam codziennie jakaś wpada do tej krainy, ale mniejsza o to. Eskortą zajmuje się biały królik i mniamałyga i tu zaczyna się przedstawienie, jak działa cały tytuł. Bowiem królik potrafi zatrzymywać czas lub cofać go w razie potrzeby, co pomaga w wielu przeszkodach, jak chociażby atakujące drzewa, czy nawet bossowie. Jednak jego problemem jest bardzo mała skuteczność w walce, a animacje wymiany ciosów są bardzo ograniczone. Na pomoc temu problemowi wychodzi towarzysząca mu wspomniana przed momentem Mniamałyga, która to jest białą małą myszką walcząca szpilką. W późniejszych etapach dojdą jeszcze inni znani z filmu bohaterowie. Marcowy zając, który to będzie władał mocą telekinezy. Kot Cheshire mający umiejętność niewidzialności, choć tutaj łatwiej wytłumaczyć to w sposób umiejętności usuwania przedmiotów. Czy też szalony kapelusznik, który to ma moc władania optyką, czyli mechanizmem, który znamy chociażby z gry takiej jak Hellblade: Senua's Sacrifice, gdzie ułożenie widoczności przedmiotów względem postaci powoduje interakcję. Świetna rzecz we wspomnianej grze, sprawdzająca się również i tutaj.
No bo co powiecie na przykład na sytuację, w której mamy strażnika królowej, którego nie można zaatakować, ale można ustawić kamerę tak, by wydawało się, że stoi tuż obok nadwornego ptaka, który jest sto razy większy od niego, by ten z pomocą tej magicznej mocy usunął go z drogi i pożarł bez wahania. Nie samymi zagadkami jednak człowiek żyje, choć ich lawirowanie i wymuszanie ciągłej zmiany między wszystkimi bohaterami, no poza Alicją, bo ta, tak jak już wspomniałem, pełni rolę tylko w końcowej walce, to bardzo udana składowa całej produkcji, zachęcająca przy tym do eksploracji opasłych lokacji połączonymi korytarzami, a także portalami w postaci drzwi. Pogadajmy jednak o tym, z kim przyjdzie nam walczyć między tymi wieloma zagadkami. Straż Królowej to dość monotematyczni przeciwnicy. Co prawda są różne ich typy, strzelcy czy też nieco mocniejsi ze zbroją, których możemy obalić tylko używając ataków specjalnych telekinezy marcowego zająca. Nie da się jednak nie odnieść wrażenia, że ta straż atakująca nas w przerwach jest najsłabszym elementem całej kreacji gry i nie wnosi zbyt wiele, zwłaszcza gdy skupimy się na walkach z bossami i mimo że nie ma ich zbyt dużo, bo tylko trzy, to tam trzeba było użyć nieco więcej taktyki i interakcji z otoczeniem. Zatrzymywanie przeciwnika, by ten uderzył w filar po wygaśnięciu mocy, by móc go zaatakować. Starcie ze Skazeuszem, najbardziej zagorzałym oddanym królowej, którego też pokonamy tylko przy użyciu telekinezy i sprytu. O ostatnim pojedynku nie mówię, bo mimo że jest tam sporo quick time eventsów, tak trzeba użyć wszystkich mocy, jakie dała nam gra w odpowiednich momentach. I ja wiem, że jestem gościem mającym ponad trzydzieści lat i gadam wam tutaj o jakichś królikach, zającach czy kapelusznikach. Ale ta gra, mimo że nie jest jakoś arcytrudna, daje sporo frajdy, w której z pewnością ludzie nie wstydzący się ogrywania takich produkcji będą bawić się bardziej niż spoko. Tym bardziej, że jak już ktoś planuje ogrywać grę na sto procent, to robi się z co? Głównie za sprawą możliwego backtrackingu. Już na samym starcie widzimy, że wiele skrzyń w pierwszej lokacji jest niedostępne bez umiejętności, które przyjdzie dzierżyć drużynie w dalszych etapach. To samo tyczy się przejść do innych lokacji. Tych jest sporo, bowiem od wspomnianego labiryntu, Zamku Królowej, który zaprojektowany jest moim zdaniem świetnie, po ponure lasy. Nie da się uniknąć burtonowskiego świata i mimo że mówimy tu o mroku przeplatanym z kolorową abstrakcją, to wciąż nie jest to coś, co znamy choćby z Alice Madness Returns. Posłodziłem, czas na trochę wad. Gra ma polski dubbing, niestety w wielu miejscach czuć, że ludzie nagrywający głosy nie bardzo widzieli, co dzieje się na ekranie. Przez co, ojej, w scenach, w których dzieje się najwięcej, jest totalnie bezuczuciowe. Co gorsza, wiele scen w porcie pecetowym jest w piętnastu klatkach na sekundę, przez co masz wrażenie, że za moment gra wyrzuci cię do pulpitu. O zbyt cichych dialogach nawet nie mówię, jednak największą wadą jest zepsucie potencjału koopa. Ta gra ma kooperację, ale granie w nią może być bolesne jak wyrywanie włosów z nosa.
Kamera trzyma się tylko pierwszego gracza, przez co drugi musi być wiecznie za plecami, by widzieć swoją postać. Co gorsza, jeśli jeden gracz jest większy od drugiego, zasłania całą widoczność. Co zdarza się również w trybie dla pojedynczego gracza, kiedy to nasza bezwyrazowa Alicja mknie nam na plecy, jakby była promocja na ciasto marchewkowe. Ogólnie odnoszę wrażenie, że Disney kilka lat temu bardzo olewał pecetowców. Ilekroć sięgam po jakiś tytuł wydany przez najbardziej znaną firmę związaną z animacjami na świecie, to zawsze trafię na coś, co gdyby ktoś to testował porządnie, z pewnością zostałoby naprawione. Nie są to oczywiście rzeczy, które nie pozwalają skończyć gry, ale z pewnością uprzykrzają jej odbiór, a zupełnie niepotrzebnie. Alice in Wonderland to, jak na początek ogrywanych gier w tym roku, największe zaskoczenie. Spodziewałem się raczej miałkiej mechaniki z biegającą postacią po kilku krainach i rozgrywką na maks trzy godziny. Dostałem za to grę z przemyślaną mechaniką i ciekawą rozgrywką na całe dwa wieczory. Czy powinieneś zagrać w taką Alicję i dać się porwać w wir krainy czarów? Jeśli ta recenzja choć trochę Cię zaciekawiła, to z pewnością powinieneś to rozważyć. Jeśli podobał Ci się obecny filmik, zasubskrybuj i daj lajka. Mówił dla Was Gramodrana, cześć!